Cześć, siemanko, z tej strony Mateusz Bober, czyli Brodaty Mercher i dzisiaj przygotowałem dla Ciebie zestawienie dziesięciu pomysłów na biznes online. Więc jeżeli jesteś osobą, która szuka pomysłu na swój własny biznes internetowy, to jesteś w dobrym miejscu, nieważne czy to jest Twój pierwszy biznes, czy chcesz zacząć w ogóle przygodę z jakimś zarabianiem właśnie poprzez internet, czy jest to kolejna odnoga do Twojego już istniejącego biznesu internetowego, tak czy siak mam nadzieję, że z tego filmu wyniesiesz dużo cennej wiedzy. Wspomniane dziesięć pomysłów porównamy ze sobą na podstawie trzech kryteriów, mianowicie poziom trudności, fakt, czy potrzebna jest do niego działalność gospodarcza lub działalność nierejestrowana oraz czy potrzebny jest jakiś kapitał, żeby z tym biznesem wystartować. Na pierwszy ogień idzie prowadzenie social media. I nie mam tutaj na myśli tego, że prowadzimy własnego Instagrama, własnego TikToka czy Facebooka, ale że robimy to jako usługę dla kogoś. Poziom trudności tego rodzaju biznesu uznałbym raczej jako łatwy. Oczywiście wymaga to od nas pewnych umiejętności, pewnych narzędzi, musimy wiedzieć generalnie, jak w tych social media się poruszać, musimy znać specyfikę każdej platformy, wiedzieć, w jaki sposób tworzyć rolki, shortsy, TikToki i tak dalej. Oczywiście będzie nam też potrzebna jakaś umiejętność obsługi programu, na przykład do edycji wideo, natomiast generalnie w zestawieniu z większością takich grubszych, że tak powiem, biznesów jest to względnie łatwe do wejścia. Kolejny punkt, czy potrzebna jest do tego firma lub działalność nierejestrowana. Tutaj nadmienię tylko jeszcze szybko, że w tym punkcie mm, będzie odpowiedź tak lub odpowiedź nie. I jeżeli odpowiedź będzie brzmiała tak, oznacza to, że dany rodzaj biznesu wymaga od nas albo działalności gospodarczej, albo działalności nierejestrowanej. Działalność nierejestrowana jest to, jak sama nazwa wskazuje, rodzaj działalności bez obowiązku rejestrowania firmy, bez zakładania firmy i do pewnego progu przychodu miesięcznego nie mamy obowiązku tej działalności gospodarczej, czyli firmy, zakładać. Więc generalnie większość biznesów internetowych można prowadzić bez firmy na początku, natomiast później będą one już wymagały, kiedy nasze przychody wzrosną, będą wymagały założenia działalności gospodarczej. Nie wszystkie natomiast, bo będzie tutaj między nimi oczywiście jeden rodzynek, który nie wymaga takiej działalności gospodarczej niezależnie od wysokości przychodu, natomiast o tym później. Więc w tym przypadku tak, będzie nam potrzebna na początku działalność nierejestrowana lub od razu działalność gospodarcza, zależnie od tego, ile będziesz zarabiać. Czy potrzebny jest jakiś wkład finansowy na start, jakiś kapitał na start? W tym przypadku można powiedzieć, że nie. I oczywiście w niektórych przypadkach, jeżeli na przykład chcesz zainwestować w jakieś lepszej jakości programy do obróbki mm, wideo, to prawdopodobnie tak, będziesz musiał, będziesz musiała nieco wyłożyć, ale będą to koszty relatywnie małe. Wspomnę jeszcze jako ciekawostkę, że sam korzystam z usług firmy, która właśnie dla mnie tworzy materiały, krótkie formy wideo i prowadzi dla mnie na przykład TikToka. Punkt numer dwa na naszej liście, czyli freelancing. Freelancing, czyli bycie takim wolnym strzelcem. Ten rodzaj biznesu będzie od nas wymagać takich umiejętności jak na przykład pisanie, jak na przykład edycja grafiki, jak programowanie, różnego rodzaju konsultacje. Jeżeli generalnie jest się w czymś mocnym i można pomóc ludziom zrobić coś dla nich czy za nich, to mniej więcej na tym właśnie Do tego można sprowadzić freelancing. Jest to wykonywanie usług dla ludzi lub dla firm. Rozpocząć tego typu biznes jest dosyć łatwo. Myślę, że ogólnie poziom trudności możemy tutaj uznać za łatwy i jak, w jaki sposób w ogóle wystartować? Możesz zacząć na przykład od takich platform jak Fiverr, jak Upwork, wystawić swoje ogłoszenie i po prostu czekać, aż ktoś z niego skorzysta i zleci sobie u Ciebie na przykład stworzenie jakiejś grafiki, napisanie jakiegoś tekstu i tak dalej, i tak dalej. Czy potrzebna tutaj jest firma lub działalność nierejestrowana? Tak. Oczywiście tak jak w przypadku prowadzenia social mediów, będziemy potrzebowali rozliczać się na zasadach działalności nierejestrowanej do pewnego progu. Ja specjalnie nie podaję, jakiej wysokości jest to próg, ponieważ to się dosyć dynamicznie zmienia i ten próg na szczęście jest coraz wyższy, więc jeżeli ktoś nie chce rejestrować działalności gospodarczej, to ma coraz większe pole manewru, jeśli chodzi o zarobki. Natomiast jeżeli naprawdę nie chcesz tej firmy rejestrować, no to zawsze trzeba, że tak powiem, uważać, żeby nie zarobić za dużo. Ja nie jestem zwolennikiem tego typu podejścia i zdecydowanie idę raczej w stronę zarobienia na tyle dużo, żeby jakieś zusy i tego typu rzeczy nie były po prostu problemem. Natomiast wiem, że są osoby, które zwłaszcza zaczynając mają w sobie dużo obaw, więc myślę, że taka tak zwana N D G, czyli właśnie nierejestrowana działalność gospodarcza, będzie fajnym pomysłem dla nich. Czy potrzebujemy jakiegoś wkładu na start? W zasadzie nie. Oczywiście to zależy też od tego, jakie usługi będziesz oferować jako freelancer, natomiast co do zasady można powiedzieć, że koszty są małe lub wręcz żadne. Punkt numer trzy, czyli pozycja, której nie mogło na moim kanale zabraknąć, jest to oczywiście print on demand, czyli druk na żądanie. W tym modelu biznesowym, żeby go tak maksymalnie streścić jak tylko się da, tworzymy produkty, które zostają stworzone, zostają wydrukowane dopiero w momencie, kiedy klient je zakupi. Tyczy się to na przykład produktów papierowych, takich jak książki, kolorowanki i tak dalej, ale też na przykład ubrań, t-shirtów, bluz i naprawdę szerokiej, szerokiej gamy produktów, na których po prostu można cokolwiek wydrukować. Poziom trudności, jeżeli chodzi o biznes print on demand, śmiało możemy uznać jako łatwy. Jest tam naprawdę niska bariera wejścia, to znaczy musimy po prostu umieć obsługiwać jakiś program graficzny i z pomocą tego programu tworzyć proste produkty lub proste nadruki, na przykład właśnie na t-shirty. Do tego potrzebujemy jeszcze wiedzy z zakresu pozycjonowania naszych produktów, czyli chodzi o tworzenie tak zwanego listingu, tworzenie tytułów naszych produktów, ich opisów i tak dalej, i tak dalej. Fakt, żeby to się po prostu w sposób organiczny dobrze pozycjonowało, żeby nie musieć wydawać pieniędzy na reklamę. Więc oczywiście wymaga to jakiejś wiedzy na początek, ale nie jest to jakieś rocket science, szczerze powiedziawszy, i w porównaniu z takimi naprawdę, tak jak mówiłem wcześniej, poważnymi, grubymi biznesami, jest to naprawdę łatwy biznes do prowadzenia. Czy potrzebujemy tutaj działalności gospodarczej lub nierejestrowanej? Nie potrzebujemy. Tutaj właśnie ten punkcik trzeci, czyli ten druk na żądanie, jest to ten nasz rodzynek, który jako jedyny z całego dzisiejszego zestawienia, taki mały spoiler, nie wymaga działalności gospodarczej ani nierejestrowanej. I tutaj muszę wspomnieć o jednej ważnej rzeczy, ponieważ biznes print on demand można podzielić właśnie na takie platformy i taki model, w którym nie ma potrzeby zakładania działalności gospodarczej i na taki, który działa jak wszystkie pozostałe, czyli właśnie albo działalność nierejestrowana, albo gospodarcza. Od czego to zależy, czy tej firmy będziemy potrzebować, czy nie?
Od tego, na jakiej platformie będziemy sprzedawać, na jakiej stronie internetowej będziemy wrzucać nasze grafiki, nasze nadruki. Platformy druku na żądanie, których uczę na przykład u siebie na kanale albo u siebie na blogu, są to te, które właśnie nie wymagają działalności gospodarczej. Specjalnie to na nich właśnie się skupiam, bo wiem, jak ważne to było dla mnie, kiedy zaczynałem biznes. Takimi platformami, które tej działalności nie wymagają, są na przykład Amazon Merch, Amazon K D P, Redbubble lub TeePublic. Czy potrzebny nam jest jakiś wkład finansowy, żeby zacząć? Nie, nie jest potrzebny. Można zacząć totalnie bez żadnych kosztów. Podobnie zresztą ja właśnie zaczynałem w dwa tysiące dziewiętnastym roku, korzystając wyłącznie z darmowych narzędzi, darmowych wtyczek i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście można sobie pomóc i usprawnić cały proces poprzez narzędzia płatne różnego rodzaju i o darmowych i o płatnych również na moim kanale znajdziesz bardzo dużo informacji. Natomiast jeżeli zależy Ci na tym, żeby zacząć właśnie bez żadnego wkładu, również jest to dobry rodzaj biznesu. W tym miejscu ważna informacja, jeżeli interesuje Cię rozpoczęcie biznesu print on demand, to z linka poniżej w przypiętym komentarzu oraz w opisie tego filmu możesz pobrać całkowicie bezpłatny poradnik, w którym tłumaczę, jak to wszystko działa i jak możesz wystartować. Numerek cztery na naszej liście to tworzenie bloga, pisanie bloga. I możesz pomyśleć zaraz, ale jak to bloga? Przecież blogi się prowadziło dziesięć piętnaście lat temu, co ty w ogóle gadasz? No właśnie wbrew pozorom nie jest to wcale taka melodia przeszłości, nie, nie są to tak zamierzchłe czasy. Blogi są wciąż rodzajem strony internetowej, która tak naprawdę na wiele sposobów może dla nas zarabiać. Pisząc bloga możemy w dosyć łatwy sposób organicznie docierać do ludzi, którzy na przykład po prostu w Google wyszukują dane frazy, mają jakiś problem. My możemy tworzyć bloga, który ten problem rozwiązuje i pisać artykuły na takie właśnie tematy, ściągając do nas ruch. Na takim blogu możemy oczywiście też postawić sobie nasz sklep internetowy, nieważne czy to będą produkty fizyczne, czy to będą produkty cyfrowe, o tym też będzie troszeczkę później, natomiast generalnie bloga można monetyzować na różne sposoby, na przykład poprzez umieszczanie płatnych reklam lub treści sponsorowanych. Można więc śmiało powiedzieć, że pisanie bloga również możemy zaliczyć jako łatwy poziom trudności. Wbrew pozorom obecne czasy bardzo sprzyjają tego rodzaju biznesowi, ponieważ mamy do dyspozycji chociażby czata G P T, czy generalnie całą gamę narzędzi sztucznej inteligencji, która jeżeli nie jesteśmy dobrze piszącymi osobami, nie mamy jakiegoś lek- lekkiego pióra i, i zawsze męczyliśmy się na rozprawkach z polskiego i tak dalej, to w łatwy sposób możemy sobie pomóc właśnie poprzez chociażby czat G P T. Czy tworzenie bloga będzie wymagać od nas działalności nierejestrowanej lub gospodarczej? I tak i nie, ale raczej tak. I już tłumaczę. Szczerze powiedziawszy, zanim zacząłem przygotowywać się do tego odcinka, byłem święcie przekonany, że owszem, podobnie jak w większości innych e, rodzajów biznesu, tutaj również będziemy potrzebować działalności gospodarczej lub nierejestrowanej. Natomiast, jak się okazuje, istnieje pewien rodzaj takiego niepisanego rozdzielenia między e, blogiem, którego tworzymy totalnie czysto hobbystycznie, niezarobkowo, a takim, którego tworzymy właśnie stricte po to, żeby zarabiać. Dlatego raczej skłaniam się do opcji tak, ponieważ zakładam, że skoro oglądasz to wideo, prawdopodobnie szukasz jakiejś opcji zmonetyzowania swojej pracy poprzez internet, dlatego w tym przypadku będzie to wymagało wymagało działalności nierejestrowanej lub gospodarczej. Czy potrzebny jest wkład na start? Powiedziałbym, że raczej nie, to znaczy będziemy musieli ponieść jakieś drobne koszty, jeżeli chodzi o stronę internetową, być może o domenę, o hosting, ale tego typu rzeczy można często załatwić naprawdę bardzo małymi kwotami, zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynamy, więc nie jest to również sytuacja, w której musimy wydawać jakieś grube tysiące złotych, absolutnie nie. Mówiliśmy o blogu, więc ciężko też nie poruszyć bardzo bliźniaczej tak naprawdę jego wersji, tylko że w wersji wideo, mianowicie kanał YouTube. Wielu osobom mogłoby się wydawać, że takie platformy jak YouTube są generalnie troszeczkę już spychane do, do przeszłości przez takie platformy jak TikTok, natomiast okazuje się, że wcale nie i cały czas cieszą się one dużą popularnością. YouTube jest przede wszystkim wspaniałą wyszukiwarką, nie tylko platformą z wideo, ale jest miejscem, gdzie ludzie szukają rozwiązań swoich problemów, więc jeżeli damy im rozwiązania tych problemów, to oni będą do nas wracać, więc wystarczy mieć rozwiązanie jakiegoś problemu, potrafić coś, znać się na czymś, co ludzie chcą wiedzieć, czego chcą się dowiedzieć. Poziom trudności również możemy określić jako łatwy. Oczywiście będzie to od nas wymagało pewnych umiejętności czy pewnych programów, jeżeli e, mówimy o edycji wideo, ale sam proces prowadzenia kanału na, na YouTubie jest naprawdę bardzo intuicyjny, bardzo prosty i jest naprawdę łatwo zacząć. Czy będziemy tutaj potrzebować firmy lub N D G? Podobnie jak w przypadku bloga, sytuacja ma się bliźniaczo, mianowicie jeżeli robimy to czysto hobbystycznie, wówczas nie. Jeżeli będziemy to robić stricte zarobkowo, wówczas tak. Czy potrzebujemy jakiś kapitał na start? Powiedziałbym, że nie. Oczywiście musimy czymś nagrywać, natomiast każdy z nas prawdopodobnie ma w kieszeni smartfona. Obecne smartfony są naprawdę nieźle wyposażone, jeżeli chodzi zarówno o kamerę, jak i dźwięk nagrywany bezpośrednio z nich jest coraz wyższej jakości, to pewnie będzie coraz z każdym rokiem coraz bardziej rosnąć w tę właśnie jakość, więc myślę, że sprzętowo nie ma żadnych właściwie potrzeb. Podobnie możemy też montować nasze filmy w darmowych programach, a samo prowadzenie kanału również nie generuje żadnych kosztów, więc śmiało można powiedzieć, że wkład nie jest tutaj potrzebny. Numer sześć na naszej liście to dropshipping. Dropshipping to sprzedaż produktów bez konieczności posiadania magazynu. Kiedy klient kupi produkt, zamówienie jest przekazywane do dostawcy, a dostawca wysyła ten produkt już bezpośrednio do klienta. Na pewno wielu z Was napotkało na przykład na Allegro oferty, które miały kraj wysyłki ustawiony jako Chiny i czas realizacji zamówienia na przykład dwadzieścia kilka, trzydzieści kilka dni. Były to właśnie oferty dropshippingowe, więc osoba, która wystawiała taką aukcję na Allegro, nie posiadała tego produktu fizycznie u siebie w magazynie, tylko na przykład właśnie współpracując z dostawcą z Chin, najczęściej w Polsce, z tego co zauważam, te Chiny są właśnie taką mekką dropshippingu i to stamtąd właśnie się sprowadza, czy stamtąd się wysyła takie produkty na zasadzie dropshippingu i to właśnie z Chin to zamówienie trafia do nas. Część osób myli na przykład druk na żądanie właśnie z dropshippingiem. Prawda jest taka, że mają one podobne elementy, natomiast różnią się dosyć diametralnie i przede wszystkim, jeżeli chodzi o poziom trudności, uważam, że start dropshippingu jest trudny. Nad bardzo wieloma aspektami całego procesu nie mamy tak naprawdę żadnej kontroli, co jest dużym minusem. Oczywiście w przypadku dropshippingu nie rozliczymy też naszych zarobków na zasadzie praw autorskich, tak jak właśnie w przypadku druku na żądanie. Tutaj będziemy potrzebować Firmy, tudzież działalności nierejestrowanej. Czy potrzebujemy kapitału na start, żeby zacząć dropshipping? Tak, przede wszystkim musimy ponosić koszty prowadzenia sklepu internetowego. W niektórych przypadkach będą dochodzić też oczywiście koszty na przykład domeny, ale przede wszystkim musimy tutaj uwzględnić kapitał na reklamy, na marketing naszych produktów. Jakkolwiek nie zajmuję się dropshippingiem, tak zajmuję się reklamami na przykład na Facebooku i wiem, że jest to generalnie dosyć trudny kawałek chleba. Trzeba cały czas trzymać rękę na pulsie, jeżeli chodzi o zmiany w algorytmach i wymaga to sporo wiedzy, żeby po prostu nie przepalać budżetów w ciemno. Moim zdaniem dropshipping nie jest najlepszą opcją, jeżeli chodzi o twój pierwszy biznes internetowy, zwłaszcza jeżeli zależy ci na małej presji, małych kosztach, małej, małej odpowiedzialności i tego typu sprawach. Punkt numer siedem, czyli sprzedaż szkoleń i kursów. Jeżeli jesteś specjalistą z jakiejś dziedziny, to być może jest całkiem spore grono osób, które chciałoby od ciebie kupić wiedzę, w jaki sposób daną rzecz robić. Jest to szczególnie opłacalne, kiedy na przykład dysponujesz wiedzą z jakiegoś wąskiego zakresu, z jakiejś niszy, gdzie nie ma dużo informacji na ten temat. Zaczynając taki biznes, możemy korzystać na przykład z takich platform jak Udemy i tam umieszczać nasze produkty na sprzedaż. Możemy też oczywiście stworzyć sobie nasz własny sklep internetowy w naszej domenie i to tam właśnie dzielić się wiedzą. Jeżeli chodzi o poziom trudności, to z perspektywy osoby, która zajmuje się sprzedażą szkoleń w internecie, muszę powiedzieć, że ten poziom jest raczej trudny. Oczywiście wymaga to jakiejś specjalistycznej wiedzy od nas, żeby takie kursy w ogóle stworzyć. Wymaga to też wiedzy, w jaki sposób konkretnie je stworzyć oraz jak umieścić je w danym miejscu na sprzedaż. Natomiast jest to tylko wierzchołek góry lodowej i całą największą trudność według mnie stanowi po pierwsze marketing tych kursów, który też bywa kosztowny i wymagający dość sporo umiejętności z zakresu właśnie reklamy. Oraz druga rzecz, czyli obsługa klienta, bo na przykład do mnie dziennie maili przychodzą naprawdę duże ilości od osób, które na przykład właśnie są moimi kursantami, albo które są zainteresowane, które potrzebują pomocy, którym na przykład nie doszedł jakiś mail z hasłem czy coś w tym rodzaju. Generalnie takich pozornych drobiazgów często zbiera się dosyć dużo i to jest sytuacja, w której zawsze trzeba tę rękę na pulsie trzymać, trzeba zawsze być właśnie pod, pod mailem, żeby zawsze móc danej osobie pomóc po prostu jak najszybciej jej problem rozwiązać, więc je, wiąże się to też z dość dużą dozą odpowiedzialności. Czy do tego typu biznesu potrzebujemy działalności gospodarczej lub nierejestrowanej? Tak, oczywiście, że tak. Czy potrzebujemy kapitału na start? Jak najbardziej tak. Samo stworzenie i prowadzenie sklepu internetowego bywa kosztowne, wręcz powinno być kosztowne moim zdaniem, żeby było to stworzone naprawdę na wysokim poziomie. Do tego oczywiście musimy dbać o to, żeby do tego sklepu napływał ruch, więc poza dużą ilością pracy takiej organicznej powiedzmy, na przykład poprzez pisanie artykułów na bloga, będziemy też potrzebowali płatnej reklamy, żeby ten ruch do nas ściągać. Czy jest to dobry biznes na start? Moim zdaniem nie i wiem też po sobie, że zajęło mi naprawdę ładnych kilka lat, żeby w ogóle przełamać się, żeby zacząć z czymś takim działać, pomimo że miałem już różnego rodzaju doświadczenia z biznesem w internecie w różnych innych modelach. Do tego wszystkiego trzeba jeszcze dodać kwestię odporności psychicznej, ponieważ w Polsce akurat niestety mamy taki klimat, że prowadzenie biznesu właśnie szkoleniowego nie cieszy się najlepszą renomą i będziesz potrzebować pewnego rodzaju odporności Na różnego rodzaju hejt, który na przykład będzie się pojawiać pod Twoimi reklamami. I tutaj też muszę powiedzieć, że inwestując duże kwoty w na przykład reklamę facebookową, tak jak ja właśnie robię, to ta reklama często trafia do bardzo specyficznych ludzi, którzy no już nie mówię o tym, że nie sprawdzają nawet, czego to dokładnie jest reklama, tylko postanawiają się wyżygać w komentarzu pod nią. To jest zawsze dla mnie fascynujące zjawisko. Na tego typu rzeczy też będziesz e, potrzebować odporności. Punkt numer osiem na naszej liście to programy partnerskie, czyli afiliacja. Tutaj poziom trudności określiłbym jako średni, ponieważ troszeczkę zależy, z jakiego pułapu zaczynasz. Jeżeli jesteś osobą, która na przykład ma swój kanał YouTube'owy, ma swojego bloga, jakieś social media z dużymi zasięgami, prawdopodobnie będzie Ci znacznie łatwiej zacząć z biznesem afiliacyjnym. Na czym to w ogóle polega? Marketing afiliacyjny polega na tym, że dana osoba promuje produkt lub usługę danej firmy poprzez swój unikalny link afiliacyjny, tak zwany link partnerski. I teraz, kiedy ktoś kliknie w taki link afiliacyjny i na przykład dokona zakupu z tego linku, to ta osoba, która wystawiła ten link, na przykład youtuber, bloger i tak dalej, otrzymuje jakąś tam formę wynagrodzenia, jakąś tam formę prowizji. Jest to więc taka sytuacja win-win, ponieważ firmy docierają do coraz większej ilości potencjalnych klientów, a tym afiliantom, tym partnerom danych firm oczywiście skapnie też prowizja, która w zależności od ich wyników może być całkiem niezłej wysokości. Więc jak wspomniałem, zaczynając taki biznes, mając już jakieś swoje zasięgi, swoją społeczność, raczej będzie Ci łatwiej. Zaczynając od zera również można to robić jak najbardziej, ale wtedy będzie Cię to kosztowało trochę więcej pracy na samym starcie. Coraz większą popularnością cieszy się promocja tego typu produktów lub usług, na przykład poprzez filmiki na TikToku. Czy potrzebna będzie firma lub działalność gospodarcza? Owszem, jak najbardziej. Czy potrzebny będzie jakiś wkład, żeby zacząć? Prawdopodobnie nie. Myślę, że możemy się poruszać jak najbardziej poprzez wyłącznie darmowe źródła, na przykład poprzez platformy social media, takie jak TikTok, Instagram, Facebook. Możemy na przykład właśnie pisać bloga lub sprzedawać, czy raczej polecać nasze produkty poprzez nasze linki afiliacyjne, choćby właśnie poprzez kanał YouTube. Pozycja numer dziewięć to wirtualny asystent lub wirtualna asystentka. Generalnie wirtualna asystentka czy wirtualny asystent ma na celu odciążyć daną osobę, tudzież daną firmę z jakichś czynności. Może więc na przykład tyczyć się to odpowiadania na maile, odpowiadania na wiadomości w social mediach, być może nawet prowadzenie tych social mediów, więc zahaczamy tu z powrotem o punkt pierwszy. Być może będzie to na przykład jakieś pisanie treści, więc zahaczamy o punkt drugi, czyli freelancing. Generalnie taki wirtualny asystent, asystentka można powiedzieć, że zajmuje się wszystkim, co potrzebne, żeby daną osobę z danych obowiązków odciążyć. Jest to więc tak szerokie pojęcie, że ciężko jest je sprecyzować, natomiast poziom trudności, jaki tutaj bym przyznał, to średni. Oczywiście wymaga to od nas dyspozycyjności, wymaga to od nas na pewno sporej dozy odpowiedzialności i na pewno wymaga od nas przede wszystkim umiejętności takich twardych, które będziemy dostarczać, dowozić dla danej osoby lub danej firmy. Czy potrzebujemy firmy lub N D G? Tak, potrzebujemy, jak w praktycznie wszystkich poza print on demand przypadkach poprzednio. Czy potrzebny będzie wkład na start? Nie będzie potrzebny. To jest jeden z tych biznesów, gdzie według mnie wkład na start nie jest wcale potrzebny. Praktycznie wszystko można zrobić własną pracą. Punkt numer dziesięć to szeroko pojęty e-commerce, taki jak sprzedaż na Allegro, sprzedaż na Amazonie F B A lub F B M. Generalnie sprzedaż produktów, które na przykład albo mamy we własnym magazynie i wysyłamy je od siebie, albo mamy na przykład właśnie na magazynie Amazona. Poziom trudności tutaj to trudny i wydaje mi się, że jest to najtrudniejsza obok dropshippingu i sprzedaży kursów rzecz, jeżeli chodzi o taki pierwszy biznes internetowy. Rzecz jasna nie oznacza to, że nie da się tego zrobić zaczynając, jak najbardziej wszystko jest możliwe, natomiast może to być po prostu trudniejsze niż większość z wymienionych wcześniej. Czy potrzebujemy firmy lub N D G? Jak najbardziej i sama firma to jest jedno, druga sprawa, że w niektórych przypadkach będziemy też potrzebować na przykład V A T u europejskiego i tego typu rzeczy. No i przede wszystkim w tym przypadku chyba bardziej niż w każdym innym przypadku będziemy potrzebować wkładu na start, bo tutaj musimy na starcie zainwestować w produkt oraz mieć przygotowany spory kapitał na rozkręcenie tego produktu właśnie poprzez reklamę. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Jeżeli tak, bardzo proszę Cię o pozostawienie pod nim łapy w górę, tudzież miłego komentarza. Jestem też ciekaw Waszych doświadczeń z biznesami, o których właśnie opowiedziałem. Przypominam też, że pod tym filmem znajdziesz link do bezpłatnego e-booka Print on Demand od podstaw, w którym opisuję, jak właśnie zacząć swoją przygodę z biznesem druku na żądanie, który, nie ukrywajmy, w tym zestawieniu wypadł zdecydowanie najlepiej. Widzimy się w następnych materiałach. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, trzymaj się, cześć.